Cześć! Ja mam na imię Tomek, jestem lekarzem, na tym kanale opowiadam o różnych rzeczach związanych z psychiatrią i dzisiaj chciałbym opowiedzieć o tym, czym są oddziały dzienne psychiatryczne. Zazwyczaj hospitalizację psychiatryczną kojarzy się z tym, że pacjent musi przebywać przez kilka miesięcy w zamknięciu, w jakimś wielkim molochu pochodzącym sprzed kilku wieków i szczęśliwie ten model opieki psychiatrycznej powoli przechodzi w zapomnienie. Powstają nowe oddziały psychiatryczne, które są zupełnie inaczej wyposażone. Pacjenci przebywają w nich krócej i nie tylko dostępne stają się nowoczesne metody leczenia, ale i zaczynają być preferowane zupełnie innego rodzaju oddziaływania. W tej chwili na całym świecie, również i w Polsce, zaczyna dominować model środowiskowej opieki psychiatrycznej. Środowiskowej, co oznacza, że tej najbliższej pacjentowi. W miarę możliwości odchodzi się od wielomiesięcznych hospitalizacji psychiatrycznych. Tutaj oczywiście pomijam sytuację pacjentów z nasilonymi psychozami, pacjentów z nasilonymi mm, przypadkami choroby afektywnej dwubiegunowej, czy osób, które ze względu na tendencje samobójcze rzeczywiście wymaga, wymagają hospitalizacji na oddziałach stacjonarnych. Istnieje jednak wiele zaburzeń psychicznych, które mogą być leczone w trybie ambulatoryjnym, nie tylko w poradniach zdrowia psychicznego, ale i właśnie na oddziałach dziennych. O oddziałach dziennych mało kto wie i tutaj to jest moja obserwacja poczyniona w gabinecie, w poradni psychiatrycznej, gdzie kiedy ja proponuję komuś, że mógłby uczęszczać na oddział dzienny, to najczęściej słyszę pytanie, a co to w ogóle jest? Mianowicie, oddział dzienny polega na tym, że pacjenci przychodzą rano, tudzież po południu, w zależności od struktury oddziału, na zajęcia i później wracają do swojego domu. Nie ma tam w ogóle nocowania, absolutnie nie. Tutaj nocleg nie wchodzi w grę, zajęcia są od do, po czym pacjent wraca do domu. Dla wielu osób może to być zaskakujące, ale jak to taki otwarty oddział psychiatryczny, taki dzienny, nie, nie trzeba tam przebywać, nie trzeba tam spać, a no zdecydowanie nie trzeba. Oczywiście tutaj trzeba też od razu zaznaczyć, że na oddział dzienny mogą uczęszczać pacjenci stabilni. Nie mam tutaj na myśli osób zdrowych, że to są oddziały dla zdrowych pacjentów, tylko mam na myśli takie osoby, których życiu aktualnie w danej sytuacji nic nie zagraża. Wiadomo, to jest psychiatria i w psychiatrii dużo rzeczy zmienia się bardzo dynamicznie. I pacjent, który powiedzmy trzy dni temu był stabilny, nagle może stać się niestabilny. To może wynikać z różnych względów oczywiście. To może być kwestia tego, że coś się w życiu tego pacjenta zadzieje.
To może być spowodowane generalnie istotą zaburzenia tego pacjenta. Na przykład może to wynikać z tego, że dana osoba ma borderline, który związany jest z impulsywnością i tendencją do podejmowania nagłych, nie do końca przemyślanych działań. Ale tutaj chciałbym zaznaczyć, że faktycznie nie każda osoba będzie w stanie uczęszczać na oddział dzienny i w związku z tym odbywają się kwalifikacje do przyjęcia na oddział. To w zależności od danego oddziału może przebiegać różnie. Może się to odbywać na przykład w takim trybie, że najpierw mamy konsultacje z psychologami, zapoznanie się z regulaminem oddziału, potem jest konsultacja lekarska i ostatecznie zapada decyzja, czy faktycznie oddział dzienny może pomóc, czy oddział dzienny nie jest w stanie pomóc. Tutaj też chciałbym podkreślić to, że faktycznie te kwalifikacje mają znaczenie i mają sens, ponieważ moim zdaniem powinniśmy proponować pacjentom takie oddziaływania lecznicze, które rzeczywiście będą w stanie pomóc im uporać się z ich problemem. Nie ma większego sensu proponowanie czy to terapii, czy na przykład właśnie pobytu na oddziale dziennym osobie, o której wiemy, że faktycznie no, ta forma leczenia, ta forma pomocy raczej nie przyniesie oczekiwanych przez nie korzyści, czy też korzyści oczekiwanych przez personel. Co pacjenci robią na oddziale dziennym? Tutaj też oczywiście dużo zależy od tego, jak taki oddział jest skonstruowany. Na pewno mają pacjenci do dyspozycji terapeutów, psychologów i zazwyczaj na oddziałach jest prowadzona psychoterapia. Różne oczywiście jej formy. Będzie to psychoterapia indywidualna, może to być także terapia grupowa. Częstość tych terapii uzależniona oczywiście od danego oddziału. Poza tymi rodzajami terapii zwykle jest dostępna również terapia zajęciowa i tutaj niektórzy mogą mnie wyśmiać, że jak to dorosła osoba ma siedzieć i robić jakieś kolorowanki czy też prace plastyczne. Otóż owszem, ma. Można by to bagatelizować i uznawać to za trywialne, aczkolwiek faktycznie ta terapia zajęciowa wielu osobom może pomóc i naprawdę ona pozwala wyciszyć nerwy, kiedy czymś się człowiek zajmie. Fakt jest faktem, że te prace naprawdę powstają bardzo różne i niektóre zaskakujące. To, co pacjenci potrafią stworzyć, nierzadko bywa bardzo niebywałe.
Terapia zajęciowa to nie tylko prace plastyczne, ale również inne formy zajęcia jako takiego. To może być gotowanie, czasami też wchodzić w to może arteterapia, jakaś muzykoterapia, terapia tańcem. Naprawdę tych dostępnych zajęć bywa bardzo dużo. Mamy więc na oddziale dziennym terapię indywidualną, psychoterapię grupową, zajęcia plastyczne, jakąś terapię zajęciową. No tutaj różne są te formy. Ważnym elementem pobytu na oddziale dziennym są również spotkania społeczności terapeutycznej. One również mogą wyglądać różnie. Ja wiem, że dzisiaj nadużywam słowa różnie, aczkolwiek nie chcę za bardzo generalizować, bo wiem, że te oddziały w Polsce czy na świecie bardzo mogą się różnić pomiędzy sobą. Społeczność terapeutyczna to są zazwyczaj spotkania całego zespołu leczącego, czyli lekarzy, terapeutów, terapeutów zajęciowych, zespołu pielęgniarskiego ze społecznością pacjentów i na tych spotkaniach omawiane mogą być różne problemy, różne jakieś konfliktowe sytuacje, które zaszły między pacjentami. Jest to taka forma integracji, ponieważ no, na oddziale dziennym podkreśla się znaczenie tego, jak inni wpływają na innych, mówiąc kolokwialnie i mówiąc tak dość mm, prosto, aczkolwiek faktycznie tak to wygląda, że mm, pacjenci pomagają sami sobie, na przykład na terapii grupowej, poprzez wymianę własnych doświadczeń, omawianie różnych odczuć. Tutaj zagłębiać się nie będę, ale generalnie no, cała ta społeczność ma znaczenie. To, co jednak staje się kluczowe, jeżeli chodzi o oddział dzienny, to to, że pacjent, który w nim przebywa, musi mieć motywację do leczenia. To nie jest oddział zamknięty, gdzie ten pacjent przebywa, bo z jakiegoś powodu musi. To jest oddział, gdzie pacjent musi codziennie przyjść, także musi wykazać się motywacją, żeby w ogóle wstać i przyjść na ten oddział. Pacjent musi też dawać coś z siebie, żeby faktycznie ten pobyt jemu pomógł, bo to o to chodzi. Czasami te aspekty związane z motywacją do leczenia bywają uznawane za dyskusyjne i kontrowersyjne. W praktyce jednak faktycznie ta motywacja jest niezbędna, żeby coś się mogło zadziać i żeby ten pobyt mógł pacjentowi pomóc. Ja to faktycznie podkreślam, aczkolwiek tak jak mówię, uważam, że powinny być proponowane takie oddziaływania, które danej osobie będą w stanie pomóc, pomóc zmienić coś jej w jej życiu, czy pomóc zmienić coś w jej funkcjonowaniu. Nie wspomniałem tutaj o roli lekarzy na oddziale. Lekarze, owszem, również są bardzo ważnym elementem zespołu terapeutycznego. Oni zresztą zwykle kierują całym procesem, ponieważ oddziały dzienne zwykle mają profil terapeutyczny, aczkolwiek diagnostyka na tego typu oddziałach jak najbardziej może być możliwa. Do tego lekarze oczywiście mogą przeprowadzać jakieś modyfikacje farmakoterapii, jeżeli takie są konieczne i o ile oczywiście pacjent jakiegoś rodzaju leki bierze.
Inny jeszcze aspekt, który w przypadku oddziałów dziennych warto omówić, jest tutaj taki, o którym w zasadzie już nieco wspomniałem, że pacjenci stabilni mogą być na oddziale dziennym, ale wiadomo, różne rzeczy się mogą zadziać. I tutaj też jest oczywiście możliwość tego, że w razie znacznego pogorszenia stanu psychicznego pacjent może zostać skierowany na leczenie stacjonarne. Tutaj nie jest to oczywiście tak, że personel wyczekuje momentu, aż będzie można tego pacjenta wysłać. I zresztą nawet wysłać to jest, myślę, złe słowo. Bardziej bym użył skierować czy pokierować na oddział stacjonarny wtedy, kiedy stan pacjenta faktycznie wskazuje na to, że taka konieczność występuje. Psychiatryczne oddziały dzienne bywają przeznaczone dla różnych pacjentów. Bywają oddziały sprofilowane na leczenie zaburzeń nerwicowych, leczenie zaburzeń lękowych, jak i oddziały te dzielone są ze względu na wiek osób, które mogą na nie uczęszczać. Tutaj wyróżnia się oczywiście dzienne oddziały dla dorosłych oraz dzienne oddziały dla dzieci i młodzieży. Tu bym chciał trochę pójść w kierunku właśnie oddziałów dla młodszych pacjentów, gdzie też e, mogą być one rozszerzone o realizowanie obowiązku szkolnego. Powiedziałem mogą, ponieważ różne są praktyki. Bywają oddziały dzienne, gdzie pacjenci nie mają możliwości realizowania obowiązku szkolnego i muszą na przykład mieć zorganizowane nauczanie indywidualne, więc tutaj ten oddział dzienny i szkoła są od siebie oddzielone, ale bywają też takie oddziały dzienne, gdzie pacjenci normalnie mają zajęcia szkolne, więc poza oddziaływaniami terapeutycznymi mogą oni też chodzić na lekcje. Z tego co wiem, różne są opinie na temat połączenia oddziału dziennego i szkoły. Niektórzy uważają, że w zasadzie to jest w ogóle totalny bezsens, powinno się to rozdzielić, bo szkoła zajmuje czas, na, który mógłby być poświęcony na zajęcia terapeutyczne. Ja do końca z tym się nie zgadzam. W psychiatrii dziecięco-młodzieżowej, jakby nie patrzeć, ten aspekt szkolny, to jak dziecko sobie radzi na lekcjach, jak podchodzi do nauczycieli, są bardzo ważne w diagnostyce. Tutaj chociażby to bierzemy pod uwagę w diagnostyce y, zaburzeń ze spektrum autyzmu, zaburzeń hiperkinetycznych, czyli A D H D, zaburzeń opozycyjno-buntowniczych, ale i wielu innych zaburzeń, bo na przykład w przebiegu zaburzeń depresyjnych możemy zobaczyć pogorszenie y, funkcjonowania poznawczego, czyli choćby zdolności do koncentracji uwagi, przyswajania materiału szkolnego. To pogorszenie funkcji poznawczych może być to związane na przykład z psychozą, pewne nieprawidłowości w funkcjonowaniu społecznym, które uwidaczniają się w środowisku szkolnym, możemy także zauważyć u dzieciaków z nieprawidłowym rozwojem osobowości. Także ta szkoła, jakby nie patrzeć, nie tylko może nam zobrazować pewne trudności, których nie widzielibyśmy w innych środowiskach, ale i poszerza nam ostatecznie nasz pogląd na to, jak dziecko funkcjonuje, jak się zachowuje. Także tak jak szkoła oczywiście może zajmować pewien czas pacjentom na oddziale dziennym, tak zdecydowanie to, że ta szkoła na oddziale dziennym jest, przynosi pewne wymierne korzyści. Oddział dzienny, tak jak powiedziałem, nie będzie dla każdego pacjenta i niektórzy pacjenci mogą stwierdzać ostatecznie po takim pobycie, że nic im to nie pomogło. Tutaj różne są przyczyny takich deklaracji, takich osądów, aczkolwiek no tutaj nawet jeżeli osoba zainteresowana oddziałem dziennym słyszy od kogoś innego, że hmm, nie, nie widzę tam pomocy, w ogóle nic mi to nie dało, to też nie warto tak się jednoznacznie tym kierować, tylko warto porozmawiać o tym zawsze ze swoim lekarzem, ze swoim psychologiem, którzy raczej powinni mieć obiektywne informacje na temat tego, jak oddział funkcjonuje i czy może pomóc. I wtedy, jeżeli osoby zajmujące się pacjentem na co dzień faktycznie stwierdzą, że to ma sens, dana osoba może jakieś korzyści dostać z pobytu na oddziale dziennym, no to myślę, że faktycznie warto rozważyć. Jak się natomiast na taki oddział dzienny dostać? Trzeba posiadać skierowanie do szpitala psychiatrycznego. Druk jest dokładnie taki sam jak na oddział stacjonarny. I kto takie skierowanie może wystawić? Może wystawić tak naprawdę dowolny lekarz. W praktyce najczęściej wystawiają lekarze psychiatrzy oraz lekarze podstawowej opieki zdrowotnej, czyli lekarze rodzinni. Tutaj jednak wydaje mi się, że warto wziąć pod uwagę to, że często lekarze rodzinni wystawiają skierowania na oddział dzienny dzieciom, które nigdy w życiu psychiatry nie widziały. Owszem, czasami faktycznie ma to sens, aczkolwiek zazwyczaj najkorzystniejsze jest to, aby dziecko trafiło do poradni zdrowia psychicznego i dopiero wtedy, kiedy faktycznie okazuje się, że oddział dzienny może przynieść jakieś korzyści, to najkorzystniej jest wtedy dopiero kierować to dziecko na oddział dzienny, bo tak jak wspomniałem na początku i w środku, mamy ten środowiskowy model, który zakłada istnienie pewnych pięter. Pierwszym piętrem powinny być poradnie psychologiczne, drugim poradnie zdrowia psychicznego, czyli lekarz psychiatra, trzecim oddziały dzienne i dopiero na końcu oddziały stacjonarne. Mam nadzieję, że dzisiaj dowiedzieliście się czegoś ciekawego, czegoś przydatnego, co może wykorzystacie albo będziecie mogli komuś doradzić. Na ten moment zachęcam Was do oglądania moich poprzednich filmów, a także kolejnych filmów, które niebawem się tutaj pojawią. W tej chwili życzę Wam wszystkiego dobrego, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Cześć!